Ludzie boją się obcych, bo ich nie znają. Jak poznają, wtedy ten strach mija. Dlatego tak bardzo ważne jest, żebyśmy pokazywali różnorodność. Nie ulegajmy propagandzie, róbmy swoje i nie bójmy się obcych.
To nie jest tak, że ludzie się boją obcych, że czują przed nimi strach. To nie jest tak. Po prostu ludzie widzą, co się dzieje we Francji, co się dzieje w Niemczech, co się dzieje w Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, Szwecji, no w krajach zachodnich Unii Europejskiej ogólnie co się dzieje. Nieodpowiedzialna polityka, taka jak PiSu, co wpuszczali też dużo tutaj przez te wizy, co teraz Platforma jeszcze pogłębia ten problem, wpuszcza kogo się da. Ludzie mają po prostu obawy, bo nie chcemy tych obrazków, co się dzieją się na zachodzie. My chcemy, żeby nasze kobiety wychodziły z domów bezpieczne, czuły się bezpieczne. Nie chcemy obrazków takich, że na przykład inżynier zrobi coś dziecku na placu zabaw bądź kobiecie. My takich rzeczy nie chcemy widzieć w Polsce. Niestety już się zdarzają takie rzeczy. I tylko my jako Konfederacja jesteśmy wiarygodni w tym, co robimy. Zawsze mieliśmy jedno zdanie i nigdy tego zdania nie zmienimy. My ocalimy Polskę. Jesteśmy tak naprawdę w Polsce jeszcze jednym z najbezpieczniejszych krajów. Jesteśmy ostatnim bastionem normalności i ten bastion normalności jedynie kto może utrzymać, jest to Konfederacja. Dlatego rodacy, zacznijcie na nas licznie głosować, zacznijcie namawiać rodzinę, znajomych, żeby na nas głosowali. My naprawdę zapewnimy Polsce bezpieczeństwo, sprawimy to, że ta Polska naprawdę będzie ostatnim bastionem normalności w tej Europie. Tylko potrzebujemy waszych głosów. Pozdrawiam 3 tysiące Polaków, Konfederacja Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.